Skrót informacji w Polsat News. Magda Kaliniak, zapraszam. Ten raport jest skandaliczny. Ja się pod nim nie podpiszę, mówi posłanka PiSu Beata Kempa. Ostrym spięciem rozpoczęło się dzisiejsze posiedzenie Hazardowej Komisji Śledczej. Temperaturę podniósł projekt raportu końcowego z prac komisji zaproponowany przez przewodniczącego Mirosława Sekułę, który nie spodobał się posłom opozycji.
Ten manifest polityczny PO możecie sobie państwo czytać na własnych imprezach, proszę pana, ale nie publicznie kazać się nam pod tym podpisywać. Dlatego, że jak ma pan wnioski i zalecenia komisji, jakoś nazwisko Chlebowski do momentu bicia w prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej nie występuje. A od kogo się to wszystko zaczęło?
Przewodniczący komisji Mirosław Sekuła odpiera ataki posłów opozycji i nawołuje do merytorycznej dyskusji.
Zanim Państwo przejdziecie do drugiej fali krytyki tego mojego materiału, proszę pokornie przeczytajcie go. I wtedy ta rozmowa będzie bardziej merytoryczna.
Ponad 300 osób to jest tragiczny bilans utonięć w Polsce od początku kwietnia, czyli od rozpoczęcia sezonu. Policja alarmuje, tylko w tym miesiącu utonęło 119 osób. Najczęstszą przyczyną utonięć jest wchodzenie do wody pod wpływem alkoholu, pływanie w niestrzeżonych miejscach i brawura. Rozpoczęły się pięciodniowe obchody upamiętniające 600. rocznicę bitwy pod Grunwaldem. W uroczystościach przed pomnikiem grunwaldzkim na placu Jana Matejki wezmą udział prezydenci Polski i Litwy. Złożą też wieńce na nagrobku króla Władysława Jagiełły w katedrze na Wawelu.